Aleksander Fedoruk, Forbes Polska. Moim Państwa gościem jest pan Krzysztof Folta, założyciel TIM S A.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Witam. Jeszcze jakiś czas temu powiedziałbym prezes, ale
Od pierwszego lipca już jestem na emeryturze. <laughs> Emerytowany prezes.
emerytowany prezes. A firma została założona trzydzieści siedem lat temu. Dobrze liczymy?
Dokładnie siódmego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku.
Czyli jeszcze w poprzedniej epoce i możemy w sumie sobie tak porównać. Może dobra, nie będziemy porównywali czasów P R L u do, do trzeciej R P, bo to nie ma jakby sensu, ale pan jest w sumie naocznym świadkiem transformacji. Widział pan, jak się prowadziło biznes w różnych latach i tutaj poprosiłbym o parę, parę refleksji w tym kontekście.
Czy jak żeśmy rejestrowali TIM w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, to w GUS-ie się zebrało całe konsylium, jaki nam numer REGON dać, bo to było osoby fizyczne i spółdzielnia pracy Unita, w której kiedyś wcześniej pracowałem, więc to już była taka nowość jak na tamte czasy. Jako spółka z o o dostaliśmy numer R H B sto dwadzieścia dwa, czyli sto dwudziesta druga spółka w skali kraju, więc to też było coś ciekawego. To wszystko jakby było konsekwencjami ustawy Wilczka, ministra Wilczka, który jeszcze pamiętam, on wprowadził jakby pierwsze reformy takie gospodarcze. No i naprawdę prawdziwa rewolucja się zaczęła w dziewięćdziesiątym roku, yy, za czasów Balcerowicza.
Ruszyło wszystko, tak.
Yy, myśmy się w ten czas zajmowali wykonawstwem yy, w instalacji elektrycznych. Mieliśmy podpisane umowy do października dziewięćdziesiątego roku. Zatrudniałem czterdzieści pięć osób. trzynastego marca zerwano z nami ostatnią umowę.
I musieliście sobie poradzić jakoś sami.
Tak, tak, sami. I no, przeżyliśmy, jak widać. Czasy były ciekawe, burzliwe. To był, dla mnie to był okres wielkich szans. No i, i każdy, kto w tym czasie skorzystał z tego, to odniósł mniejszy lub większy sukces. Ja zawsze twierdzę, że moje pokolenie, czyli roczniki pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt, to byli najwięksi beneficjenci zmian wprowadzonych za Balcerowicza.
A łatwiej się, bo jeżeli ktoś miałby zaczynać biznes, łatwiej było wtedy czy teraz? Tak naprawdę. Jakby wiele czynników ze sobą.
Wie pan, było inaczej. Po pierwsze, w, tym, w tamtym czasie na przykład umowę z bankiem. Dostałem list polecony, mam się zgłosić do takiego, takiego banku, podpisać umowę kredytową, <laughs> umowę na obsługę i koniec. Nie było żadnej, był jeden bank wydzielony z góry. Wiele rzeczy było jakby jeszcze w, na początku lat dziewięćdziesiątych i w komunizmie scentralizowanych. I to był pewien mankament. Z drugiej strony Dużo firm zaczęło bankrutowało. My, my sobie w tej chwili nie zdajemy sprawy. Wiele firm, szczególnie państwowych, dlatego tę umowę ze mną między innymi zerwały, no bo te firmy zbankrutowały, mówiąc krótko. Więc to było też yy, nieprzyjemne, ale z drugiej strony jak coś znika, to coś się po-, pojawia w ich miejsce, więc była szansa, żeby wejść w miejsce tych yy, państw, postpaństwowych firm. Ja uważam, że to był okres przede wszystkim dużego entuzjazmu, czego teraz ja nie widzę wśród młodych ludzi. Dla, to był entuzjazm. Wszyscy robili, nie wiem, czy Państwo pamiętacie, sławetne stoliki, szczęki, a szczęki to już kapitaliści i tak dalej, więc każdy chciał robić biznes.
Szczęki na stadionie dziesięciolecia w Warszawie. To już kapitaliści, tak?
To był taki duży entuzjazm i, i ta przedsiębiorczość Polaków było widać na każdym miejscu. Oczywiście w miarę upływu czasu część ludzi zostawało na rynku, część nie, ale był bardzo duży entuzjazm i dużo szans do robienia biznesu.
A teraz to ten entuzjazm na przykład zabija Excel, czy jak się tworzy startupy, to się myśli o ich sprzedaniu od razu chociażby?
No właśnie, myśmy nigdy nie myśleli o sprzedaniu firmy, jak żeśmy je zakładali. Gro firm założonych w tamtym czasie dalej egzystuje, zresztą moja też egzystuje, mimo że została sprzedana, dalej sobie dobrze radzi. Myśmy zawsze chcieli to rozwijać i budować coś nowego. I, i, to, i to był ten entuzjazm właśnie. Nikt nie myślał o sprzedawaniu firm. Druga rzecz, nie było problemem przychodzenie do pracy w sobotę, zostawanie po godzinach. Może to było złe. Jak rozmawiam teraz z młodymi ludźmi, z pokoleniem Z, life balance, osiem godzin.
No work, work-life balance jest bardzo istotny, tak.
Był okres, że ja przez N lat w ogóle urlopów nie brałem, bo mi się wydawało, że nie mogę odejść z firmy, bo firma zbankrutuje. Że siedzieli, pracowaliśmy po naście godzin dziennie. To nie było takie, to kosztem się odbywało rodziny. Najczęściej ja się cieszę, że, że nasza rodzina przetrwała, syn pokończył studia, jesteśmy razem czterdzieści kilka lat z żoną, ale to gro właśnie tego utrzymania jakby rodziny i że, to, że rodziny istniały, spadało na barki żon.
No najczęściej tak.
Ja jestem bardzo wdzięczny, że moja żona teraz przejęła, że tak powiem, tą rolę, bo mnie nigdy w domu nie było.
No to były, to były koszty jakby <clears throat> wliczone z, ta, z, tamty, z tamtych czasów.
Tak.
A pytając o te początki, bo, bo dzisiaj wiadomo, no formalnie firmę jest łatwo zarejestrować, jest jedno okienko, więc żaden, żaden problem. Ale jeśli się na przykład weźmie pod uwagę przepisy chociażby, no pan jest jakby, pańska firma była efektem ustawy Wilczka, to, to było parę konsekwencją wykorzystania tej szansy.
Jakby konsekwencją.
Przepisy były, no ustawa była bardzo krótka. W tej chwili regulacji jest mnóstwo.
Tak.
Okej, członkostwo w Unii Europejskiej to wymusza, jakby postęp w wielu obszarach, ale Finalnie też nawet chociażby raport Mario Draghiego, czy, czy decydenci by nie zauważyli, że troszkę myśmy się tutaj jednak, jeżeli chodzi o biurokrację, zagalopowali i ta konkurencyjność to jest eufemizm, tak.
Znaczy słowo troszkę moim zdaniem nie jest adekwatne. <laughs> To jest eufemizm, to jest raz.
Absolutnie.
Dwa, oczywiście pewne sektory gospodarki muszą być regulowane, szczególnie te sektory strategiczne, które wymagają koncesji.
Tak.
Ale z drugiej strony mm,
Jak ten, ten...
czasami idziemy w ten... Ja rozumiem, że trzeba chronić pracowników. Jestem jak najbardziej za tym, żeby prawa pracownicze były chronione. Ja nie narzekam na kodeks pracy. Tyle lat pracowałem, zarządzałem firmą, obowiązywał kodeks pracy. Bardzo jestem legalistą, więc przestrzegaliśmy wszystkie zasady dotyczące pracowników, nie tylko. I to, i to powinno być, bo zawsze w konfrontacji pracownik-pracodawca, nazwijmy rzecz po imieniu, pracownik jest słabszą stroną. Tak obiektywnie patrząc i, i w związku z powyższym, że są pewnymi regulacjami prawa pracownicze chronione, to nie mam nic przeciwko temu.
Siłą rzeczy, tak. Mhm.
Druga rzecz, no w tej chwili można powiedzieć, że ta pensja minimalna, ja nigdy nie płaciłem pensji minimalnej, więc dla mnie jako prezesa firmy nie był to problem wynagrodzenie minimalne, bo nigdy tak mało nie płaciłem. Też uważam, że za pracę trzeba godziwie płacić. I, i, i ci przedsiębiorcy, którzy narzekają na te regulacje właśnie minimalnego wynagrodzenia, regulacje związane z nadgodzinami, z dniami wolnymi, no całe regulacje związane z kodeksem pracy, którzy narzekają, bo to nie ma sensu. To jest bez sensu. Z drugiej strony, jak ja w tej chwili widzę te y, raporty, E S E G musimy robić, y, raporty RODO na przykład. Okej, trzeba chronić dane personalne. Nie, wie pan, ja na przykład jestem u lekarza czy gdzieś i mówi pan Krzysztof, nagle nas wstaje trzech Krzysztofów, no i później się mówi Krzysztof na jaką literkę, wie pan. To czasami zaczyna być śmieszne. Także te niektóre przepisy są no, dla mnie śmieszne.
Czyli tak trochę tego więcej liberalizmu i, i ograniczenia przepisów by się jednak przydało, żeby tak naprawdę skorzystali też w sumie młodzi ludzie, no bo problem jest z konkurencyjnością taki, że no fajnie, startupy się tworzą w Polsce, w Unii Europejskiej, ale tych jednorożców słynnych no nie ma aż tak, tak wiele, nas Amerykanie czy Chińczycy prześcigają.
No, po pierwsze, Chińczyków trochę więcej, Amerykanów też, to jest raczej mniej więcej Amerykanów tyle, co Unia Europejska. Jak zmieniałem model firmy, po dwudziestu pięciu latach przeszliśmy z tradycyjnego biznesu na e-commerce. To w naszej branży, czyli w dystrybucji materiałów elektrotechnicznych, była rewolucja. Ciągle słyszałem, że to nie ta branża, nie ten sektor, że za wcześnie, różne rzeczy. Zresztą W tej chwili jakby podsumowanie mojej działalności zawodowej to teraz właściwie skończyłem pisać książkę. To jest historia teamu i historia biznesu, bo to się zaczyna jeszcze od tych czasów właśnie wilczkowych i wcześniejszych. Tytuł książki jest Never Ending Startup.
Nawiązuje do bardziej współczesności czy do, do, do początków?
Nie, nawiązuje do D N A firmy, czyli ciągle firma się zmienia, musi szukać nowych szans i nowych możliwości.
Czy tak?
I to jest to, startupy mają taką cechę, że tak, tylko że zapominają ludzie o jednej rzeczy.
To jest ich D N A, jak najbardziej, absolutnie.
Żebyśmy się przyjrzeli tym największym startupom w skali świata, ale nie tylko, to one swoją jakby wartość uzyskują co najmniej po dziesięciu latach. Nie po roku, po dwóch. I to jest ta różnica. Czyli nawet te ba-, najbardziej znane firmy, czyli Google, Amazon, Facebook czy Microsoft, po dziesięciu latach dopiero stały się dużymi firmami i bogatymi. I wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach wielu ludziom brakuje tej cierpliwości, tych nastu lat poczekania, że firma musi dopiero pokazać, że ten model, że jej działanie przynosi sukces.
Właśnie, i za to musimy trzymać w sumie kciuki, żeby za tę cierpliwość młodych polskich przedsiębiorców i determinację, to, pra-, to prawda.
No i determinację przede wszystkim.
Bardzo dziękuję.
To ja dziękuję.
Moim Państwa gościem był pan Krzysztof Folta, założyciel firmy TIM S A.
Dziękuję.
Dziękuję pięknie.